Co podać? A, meduza i lorneta. Czy pan sobie życzy? Wyuzdany hipsterski chlebek z ziarnami.
Ja się nie mogę doczekać, muszę to spróbować.
Ale... Dziś bufetowa daje od tyłu. Co ty będziesz proponował w ramach nowoczesnego tatara? To jest danie kultowe P R L u. Jezu, jaki dobry ten mój tatar. <laughs>
O la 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 la, tatara dzisiaj zjem ty i ja.
O! Co podać? Ha, ha, ha. Tak było w P R L u. Zapraszam was dzisiaj do baru Czasy P R L u. Ja jako bufetowa Jadzia, o, szanując wszystkie Jadzie, czekam na klienta. Zobaczymy, kto się dzisiaj pojawi.
Dzień dobry, dzień dobry. Co dziś bufetowa daje?
Dzień dobry. Słucham?
Co dziś bufetowa daje?
A pan nie widzi? Dziś bufetowa daje od tyłu.
O, to idę.
Proszę bardzo. E, czego by pan sobie życzył?
Hmm, myślę, że dobrego tatara.
Tatara, proszę pana, nie ma takiego dania u nas w menu.
Tatara. O. Hmm.
Pan w ogóle nie jest przygotowany. Jak pan ma na imię, obywatelu?
Obywatel ma na imię Jakub.
Obywatel ma na imię Jakub. I pan co tutaj? Pan z Intermarche'a przyszedł do nas.
To jest.
Po pierwsze mam pytanie. Czy ma pan kartki?
Nie mam kartek.
Jak to pan nie ma kartek? Proszę pana, w tym kraju żywność jest na kartki, proszę pana. I niech pan, że tak powiem, mi wymieni pięć rzeczy, proszę pana, które powinny być e, panu znane, że były na kartki w tych czasach, młody człowieku.
Kurde. Myślę, że na kartki cukier.
Co było? Cukier, dobra. Spożywcze tylko łykamy.
Ocet?
Nie, octu było, dużo było.
Hmm. To co jeszcze mogło być na kartki oprócz cukru?
No.
No nie wiem.
Panie kochany, to ja panu powiem. Ja panu powiem, bo się panu w głowie nie zmieści, proszę pana.
Hmm.
A, na kartki było mięso, na kartki były wędliny, proszę pana. Na kartki było masło, proszę pana. Na kartki była wódka, proszę pana. Na kartki była czekolada, proszę pana. I na kartki była, proszę pana, mąka i różne inne rzeczy, proszę pana. Pan jest nieprzygotowany do dzisiejszej wizyty w barze Czasy P R L u, proszę pana.
Cofnęliśmy się w czasie, no ale ja się cieszę, że tu się z tobą dzisiaj znalazłem.
Ja też się bardzo cieszę, tak.
Bo się nauczę czegoś.
A niech pan mi powie, proszę pana, bo ja widzę, że pan lubi zjeść, jest zresztą też niczego sobie. Proszę pana, ile miesięcznie mięsa i wędrobów, wyrobów mięsnych, czyli wędliny, przypadało na dorosłego Polaka na miesiąc, proszę pana, w czasie komuny? No, ile?
Na miesiąc w czasie, kom- w czasie komuny, na, hmm.
Tak, niech pan rachuje. Oj,
patrząc po sobie, to tak bym trochę dużo szczelał, ale jak to było na kartki, to może z dwa trzy kilo na miesiąc?
ile? Na miesiąc? To pan żeś trafił.
Ho, ho!
Bo mięsa i wyrobów wędliniarskich było trzy kilogramy na miesiąc, proszę pana.
Tak? To teraz, proszę pana, ja panu powiem, co my dzisiaj mamy, proszę pana, w karcie. I teraz tak, proszę pana, proszę pana, czy pan lubi danie pod tytułem inwalida, proszę pana?
Hmm. Hmm.
Mamy dzisiaj w karcie inwalida.
Hmm. Hmm.
Czego pan się spodziewa, proszę pana?
Y, to znaczy, y, patrząc po y, konkretach y, inwalida, obawiam się, że y, w kuchni mam nadzieję, że wyjdę dzisiaj stąd cało.
Wyjdzie pan cały, proszę pana, bo inwalida to jest tatar z jednym jajkiem.
O, proszę bardzo. To taki jednooki inwalida.
Będziemy go dzisiaj robić? I jednojajeczny, proszę pana.
Jedno... <laughs>
Jednojajeczny. I czy to jest danie, które pan chciał dzisiaj dostać w tym barze?
Tak.
Dobrze. A ja pana zapytam tak. Ja mam jeszcze, proszę pana, takie danie, które nazywa się, proszę pana, meduza i lorneta. Proszę pana, czego się pan spodziewa?
Czy to jest y, danie y, wegańskie z owocami morza?
Ale gdzie tam wegańskie, panie? Kochany, kompletnie niewegańskie. Jakie wegańskie? W ta- czasach P R L u nie było wegaństwa, tylko było się jaroszami. To wyście potem zmienili na jakieś tam wegaństwa, śmaństwa. Meduza i lorneta. Czy pan sobie życzy?
Y, Poproszę. <laughs>
To proszę pana, w takim razie jak pan sobie życzy, to ja panu rozjaśnię te mroki, które są w pana komunistycznej wiedzy, proszę pana. Otóż otrzyma pan nóżki i dwie pięćdziesiątki wódki.
Proszę rozjaśnić. Dwie,
Meduza i lorneta, proszę pana.
znaczy dwie pięćdziesiątki wódki owszem, ale te nóżki to, to nie, to, to nóżki nie wiem czy.
Nóżki nie? E, tam panie, to pan się... Całe szczęście, żeś się pan urodził później, bo pan nie przeżył.
O,
Nie mamy dzisiaj niestety w karcie, nie mamy dzisiaj w kuchni, ale jest w karcie mianowicie danie pod tytułem cwaniak. Co pan kupi, jak pan poprosi o cwaniaka?
nie wiem, coś spod lady?
Nie, nie tam, gdzie jest podobna. To jest salceson. Wie pan, dlaczego on się nazywał cwaniak?
Nie.
Bo przetrwał wszystkie czasy. Dobra. Wydaje mi się, że dosyć tej lekcji komunistycznej i zrobimy danie pod tytułem inwalida, czyli co robimy trzy cztery? Tatar z jednym jajkiem.
Tatara. Jednym jajkiem.
I teraz tak, to jest danie kultowe P R L u, bardzo wykwintne, bardzo drogie, bo mięso było na kartki. Dzisiaj tatar przybrał trochę bardziej nowoczesną formę, bo jak rozmawialiśmy, jakiego tatara zrobimy, to się okazało, że zrobimy całkiem inne danie o tej samej nazwie.
Zgadza się.
Dobra.
To teraz e, powiedz mi, co ty będziesz proponował w ramach nowoczesnego tatara, a ja zaraz powiem, co będzie u mnie takie prosto ze stołu na imieninach u cioci.
To znaczy nowoczesny tatar, ale z składnikami, które na pewno wszyscy Państwo znają. Będzie to ogórek, będą to e, grzybki marynowane, będzie, ce, będzie to e, cebulka, ale dodamy do tego też kapary i zrobimy taki specjalny sos na marynowanych prawdziwkach.
Dobrze, a co ty masz tam za mięsko na kartki, misiu?
To jest ligawa.
Ligawa, bo normalnie na tatara mięsem wyboru numer jeden jest polędwica wołowa, ale jest strasznie droga i trudno zdobywalna.
Polędwica, zgadza się.
Czy wyborem numer dwa jest ligawa?
Wyborem numer dwa jest ligawa. Przede wszystkim musi to być mięso takie stałe, bez żadnych żyłek, bardzo chude mięso.
Bardzo chude.
I właśnie tutaj wybraliśmy takie i to jest ligawa.
E, tatar może być z mięsa zmielonego, posiekanego i skrobanego, tak?
Zgadza się.
Ligawy się nie da uskrobać ani posiekać, więc my obydwoje na nasze tatary mamy mięso z ligawy zmielonej w maszynce z sitkiem o dziurkach grubych.
Już przygotowaliśmy to. Zgadza się.
Duże, żeby trochę tam tego było na język.
Żeby, żeby było po prostu widać tą fajną konsystencję i czuć.
Czyli ty będziesz czynił z takimi dziwadłami. Co ty masz tam? Olej czy oliwę?
Nie, tutaj mam oliwę i ocet winny.
Oliwę, dziecko, masz. I ocet winny. <laughs> Kochany, to ja powiem tak.
A ty, babciu, co masz?
Co ja mam? Ja mam to, co można było kupić na rynku.
Mhm.
Po pierwsze, żadnej oliwy nie można było kupić, więc ja mam olej. Może być słonecznikowy, może być rzepakowy. Ty masz, widzę, siekane pieczarki, ja mam siekane borowiki, bo się wtedy grzyby zbierało i marynowało. Ty masz cebulkę perłową marynowaną, ja mam normalną, chamską, siekaną cebulę. W moim domowym tatarze był jeszcze odrobinę smaku wędzonej w oleju szprotki i musztarda. Tylko że ty będziesz tatara przyprawiał tu, czy będziesz go tylko ozdabiał na talerzu, a podasz tak?
Tu tylko wsypię odrobinę pieprzu, a soli nie będę dawał, tylko tu pieprz i wymieszam, a resztę składników znajdzie się na talerzu obok.
Dobrze. To mój tatar będzie zupełnie inny. Tak się go robiło u mnie w domu. Być może macie dwadzieścia waszych pomysłów i sposobów na tatara. Piszcie. Ja dzisiaj się cofam do czasów P R L u, a Jakub opowiada o tym, co robi w swoim tatarze, a ja w swoim. Ja będę mieszać ręką, a ty łyżką.
Ja na razie będę mieszać łyżką.
Dobra. To ja mówię tak. U mnie w domu tatar był przede wszystkim przyprawiony, od razu podany przyprawiony z małą ilością dodatków własnych.
Mhm.
A ja wsypuję sól.
Ja wsypuję sól. Ja wsypuję pieprz.
Ja do mojego tatara wsypuję trochę pieprzu.
A ja wsypuję i sól, i sporo pieprzu.
Używam tutaj pieprzu ziołowego.
I słuchajcie, partnerem naszego odcinka jest marka Intermarche ze swoją bardzo fajną i ciekawą marką własną Olala. I to my mamy te przyprawy. I ty tylko mieszasz to z pieprzem.
Ja tylko mieszam to z pieprzem.
A ja nie.
Ja tylko mieszam to z pieprzem.
Ja wlewam tutaj jeszcze oliwę.
Uprzednio prędzej trochę nalałem oliwy, żeby zatrzymać utlenianie, żeby to mięsko było ładne, czerwone.
Dobrze. Ja wlewam trochę wody.
Ok. A ja się biorę.
Mój tatar u mojej mamy był po prostu wyrobiony, gotowy, z odrobiną dodatków, a twój będzie do zabawy samemu. Czego chcesz?
Tak, noże.
Noża? Bardzo. E, ja daję też do tatara musztardę. I uwaga, zaskoczę cię. To, że teraz czytamy składy i tak dalej, w Polsce komunistycznej królowała przyprawa Maggi. Pomińmy to, co ona w sobie ma, bo dzisiaj nie o tym, nie o tym program. U mnie dodawało się do tatara sporo Maggi. To jest taki trochę polski sos sojowy.
Mhm.
Widzę, że ty siekasz. I u mnie teraz tego tatara się wyrabiało normalnie ręką.
Ręcznie.
Ręką, aż się zrobił błyszczący, śliski. Potem formowało się z niego kulę, on już był gotowy. Kładło się tę kulę na talerzu, robiło i będziemy robić dołek jajkiem i w każdą taką kulę tatara na wierzchu pakowało się żółtko.
To znaczy u mnie będzie też podobnie, bo, bo teraz kroimy ogóreczka bardzo drobno, pokroimy kapary, kapary pokroimy tylko tak na pół, dlatego żeby czuć pod językiem e, tego kapara, co nada jeszcze nam lepszego smaku.
To jak będzie u ciebie teraz, mów. Tak.
Jak przegryziemy, będziemy, będziemy czuć, ale tak jak u ciebie, tak jak u ciebie też dodamy jajko, uformujemy taką kulę, z tego zrobimy dołeczek
Za mało mi się jeszcze błyszczy. Mój tatar musi być błyszczący. No. To u mnie też tak będzie.
i, i to chyba jest jedyny łącznik nasz <laughs> wspólny pomiędzy P R L-owskim a dzisiejszym tatarem.
<laughs> U mnie absolutnie tatar był podawany w domu, wyrobiony, gotowy, taki, żeby jak ktoś nie użyłby żadnego dodatku, to też miałby przyjemność. Uwaga, ja spróbuję. Niam. Niam, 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 niam. O, mój się już udał. A ty w jakim jesteś stanie?
W stanie przygotowawczym y, kroję teraz grzybki pieczarki i będę zaraz kroił cebulkę i będę robił sos.
Podobno w Belgii tatara łączą z majonezem i jedzą z frytkami i sałatką, ale w Polsce dostaliby po łbie jak we Włoszech za cappuccino po dwunastej.
To znaczy u nas, to znaczy u nas myślę, że Tatar jest dosyć znaną polską potrawą, bo myślę, że gości na stołach, na ważniejszych imprezach, myślę, że u każdego.
Jaki tatar z frytkami? Chrystusie.
Tatar?
Gościł w P R L u. Konserwowe ogórki, konserwowe ogórki kiszone zupełnie tutaj nie idą. Dam ci talerzyk na twojego tatarka, proszę.
Dobra, już biorę.
Bo ty będziesz już też zaraz serwował.
Przesunę. Tak, ja już zaraz będę.
O! A czy mamy pieczywo? Mamy.
Mamy pieczywo.
Ja normalnie do tatara podam zwykłą, najprostszą bułkę paryską. Kiedyś się kupowało bułkę paryską, czyli bułkę pszenną. Ty zażyczyłeś sobie wyuzdany hipsterski chlebek z ziarnami. Hm.
To znaczy, no ten chlebek też można, akurat tu podamy go też z masełkiem, można podawać go z masłem czosnkowym, albo też na chwilę włożyć do piekarnika i zrobić w formie takich grzanek.
Naprawdę. W ogóle się tak nie żarło. Robiło się teraz taką kulę. O, zobaczcie. Takie kule się robiło. O. Plam. Kula poszła jedna. Jezu, jaki dobry ten mój tatar.
No i zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Ty się spiesz, dziecino, bo ja tutaj już dekoruję. Panie kochany, jak chcesz pan tego inwalidę. O, dobrze.
Ja już mam pokrojone składniki, teraz zacznę zabierać się za sos, do którego używam marynowane y, borowiki.
Dobrze. Czyli ty będziesz robił sos?
Jeszcze do tego będzie taki sos.
Powiało grozą.
Łyżkę musztardy, łyżeczkę musztardy.
Tak, musztarda. Zobaczcie, jaki mój tatarek się jest błyszczący. Zobacz, jakie kule.
Prześliczne.
A!
Oliwy trochę,
Miód ma. Grzybki marynowane, musztarda oliwa.
musztarda oliwa i nie za dużo miodu.
Uwaga, plam. Miodu!
Tak.
Ludzie kochani, to koniec świata. Jakiego miodu?
Sól, pieprz i tak jak mówiliśmy, przyprawy do dzisiejszego naszego gotowania są z Intermarche.
Intermarché, marka Olala. Mówiłam wam, że mają znakomite ceny.
O la la. I teraz uwaga.
O, dobrze. Ty tam się miotasz z jakimś sosem.
Mhm. Ale już zaraz kończę.
Dobrze. A ja teraz potrzebuję, o, jajka są, słuchajcie, umyte, bo o to poprosiłam. I takim umytym jajeczkiem, od, może być umoczonym w oliwie od rybek, wszystko jedno. U mnie robimy taką dziureczkę, zobacz. Zobacz, jaki chamski P R L-owski tatar będzie. Tak się u nas podawało w P R L-u tatara. Piszcie, czy też macie takie pojęcie, bo ty tu widzę, że będziesz...
Jak u was, jak u was się podawało?
O, tak się u nas podawało. Zoba.
Hm.
Zoba. Kule. W kulach takie dziurki. I teraz ty będziesz potrzebował y, żółtko.
Tak.
Jedno?
Jedno. A ja biorę sobie to też w rękę.
Dobrze. Tak.
Taką kulę.
A ja teraz wyławiam żółtko.
Sobie ją, sobie ją formuję.
A! No i jeszcze mi się rozwaliło, dobrze.
Co ty robisz, powiedz teraz?
Sobie robię dołeczek. Sobie teraz uformowałem tą kulkę, położyłem na środek talerza. Robię dołeczek w środku, tak jak u ciebie. Robię tylko je na miejsce na żółtko.
Ale ładne.
Teraz dookoła nakładam trochę tego naszego zrobionego dipu, naszego sosu.
A, ty tak cudnie.
I na to teraz, na ten nasz dip, jedno żółtko.
Jedno żółtko będziesz potrzebował?
I na ten dip kładziemy nasze ogóreczki.
E, e, ryba do tatara, bo tu słyszę, że jest pytanie. Ryba do tatara wnosi taki smak umami, lekko wędzony. To są dodatki dobrowolne. To jest jakby minimum obowiązkowe tatarowe. Natomiast te dodatki są dodatkami dobrowolnymi, dlatego są kładzione obok. Czyli u mnie to jest olej, przyprawa Maggi, sól, pieprz i odrobina wody. To jest baza tatara. Żółtko i jak będziemy tego tatara dyźdać z żółtkiem, to wtedy możemy sobie, a ja swoje dodatki zaraz położę, ale piękne to twoje. Moje takie, wiesz, przaśne. I teraz zobaczcie, będę potrzebowała, żebyś mi jedno... I teraz zobaczcie, kładziemy tutaj przynależniającą się do każdej porcji tatara porcję cebuli. O. To można oczywiście zrobić na osobnych talerzykach, ale ja już takiej rekolekcji tu nie chciałam odprawiać. Teraz dajemy porcję grzybków, ale piękne. Ja to wiesz, tak, zobacz.
No ale też przepięknie.
Na wprost, zobacz. O, grzybków marynowanych. Proszę bardzo. W mojej książce opowieści ze smakiem jest przepis na tego tatara. I teraz damy sobie po rybce, co kto lubi. Ja akurat lubię tatara. Można tatara w nowoczesnej wersji wydyźdać z sardelą, czyli z y, anchois.
Mhm.
Tak? O, trochę rybki. Rybki. Rybka daje bardzo fajny, taki wędzony smak do tego mięska. Pokaż, co tam masz. Ale piękny ten twój.
I w P R L-u podawano też takie sowite porcje?
To nie jest porcja dla jednej osoby. Oddaj żółtko. Dobrze? To jest taka porcja, wiesz, gdzie się potem to brało na talerzyk. O! Ho, ho, ho. Słuchajcie, partnerem, partnerem dzisiejszego mm, odcinka kulinarnego jest marka Intermarche i pewnie jeszcze parę razy się w naszych kulinarnych poczynia, poczyna, poczynaniach z tą marką spotkamy. E, I e, takimi partnerami głównymi jest dziesięć sklepów Intermarche, które widzicie, wjeżdżają na pasku. To jest, nie będę wymieniać, bo nie pamiętam, e, ale e, zobaczycie, Będą oznaczone wszystkie sklepy w późniejszym montażu e, odcinka.
Odcinka oczywiście te wszystkie przyprawy są dostępne i są dostępne.
A, są na pasku wszystkie sklepy. Bardzo dziękujemy. Te wszystkie dobra pochodzą właśnie z Intermarché. E, ogórki były marki własnej Intermarché, pieczareczki Intermarché i tak dalej, i tak dalej. Olej też e, był marki własnej Intermarché. A my teraz prezentujemy i będziemy próbować. Proszę. Dziewczyno z P R L-u, wierz mi proszę na słowo. A ty co masz do zaśpiewania?
Można powiedzieć ola, ja? O la la, o la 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 la, o la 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 la, tatara dzisiaj zjem ty i ja.
O, obladi, o la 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 la.
La la. Ja się nie mogę doczekać, muszę, muszę to spróbować.
<laughs> Jemy, jemy.
Spróbować. Musimy spróbować.
Dobra, jemy.
Tu mam chlebek. I ja ostatnio oglądałem też twój odcinek o zachowaniach savoir-vivre.
Tak. Nie gryziemy chleba.
Nie gryziemy chleba, więc tak jak babcia mówiła, położymy, wymieszamy ten tatar razem i położymy go sobie na chlebek, żeby nie rwać tego zębiskami.
Nie. Nie, musimy zrobić, ale na kawałeczek chlebusia, taką porcyjeczkę.
Tu kawałek oderwie? Tak, tak. Tak, ja chętnie bym rwał, ale...
Nie wolno. Nie, zębów nie zostawiamy. E, słuchajcie, ale tego mnie uczył, uczono w czasach P R L-u, więc jakby te dobre maniery nie są niczym nowym, a wręcz bym powiedziała, że zapomnianym. Dobra, to ja jem twój.
Dobra.
Ja jem twój, ja se mogę wymieszać go w całości.
Możesz sobie wymieszać.
A ty se musisz, nie, ty se musisz wziąć całą taką bulwę z żółtkiem i z tymi dodatkami.
Muszę cały wziąć. Mhm. Dobra, czyli biorę sobie na talerzyk i sobie wszystko tutaj to razem z tą sardynką.
Tak, tak. A ja mieszam sobie swój, bo twój jest nieprzyprawiony, więc ja muszę go wymieszać z tymi kaparami. O, ho, ho, jak ja kocham tą zabawę z tatarem na talerzu, słuchajcie.
Dobra. To mieszamy razem.
Ale musztardę też dałeś z podobnych rzeczy do P R L-u.
Tak.
Tak, widzę, bo ja też dałam musztardę.
Słuchaj, babciu, a ja już, już tak rozmawiam o tym P R L-u i tak dalej, to powiedz mi, powiedz mi, jak to wyglądało w tym P R L-u, oprócz tego, że to wszystko było na kartki, i, ale z opowieści mojej babci, także mojej mamy, słyszałem, że po to wszystko stało się w długich kolejkach.
Tak, pytaj. Pytaj, wszystko ci powiem. Godzinami. Zależy po co, bo na rzeczy artykuły przemysłowe były listy społeczne. Lista społeczna polegała na tym, że był taki lider listy społecznej, był zeszyt i wpisywało się w zeszyt i trzeba było się raz dziennie ich sprawdzać na liście.
Mhm.
Jedna nieobecność wyrzucała cię z kolejki. To były po A G D, meble, lodówkę, pralkę, wersalkę, tego typu rzeczy. Było jeszcze takie coś jak kolejka dla młodych małżeństw. Ja wtedy byłam młodą małżonką, bo to był osiemdziesiąty czwarty rok, więc stało się w tych listach społecznych, a na dowód osobisty i datę ślubu dostawało się tak zwaną listę specjalną, czy listę dla młodych małżeństw.
Wiesz co, babciu?
Tak.
E, powiem ci tak, że opowiem wam taką historię, którą mama mi też opowiadała.
No, a ja będę próbować twojego tatara.
Jak, jak widać, to ja trochę też jestem większych gabarytów, moja mama też.
Nie rozumiem tego też, ale kontynuuj.
E, <laughs> moja mama była I pracowała wtedy, szła z pracy, szła z pracy i taka kolejka była długa. No i jakby to piękno jej wykorzystano, kolega chwycił ją za rękę i mówi: przepraszam, przepraszam, kobieta w ciąży, my do przodu w kolejkę musimy.
Nie, nie, ale to, to jest mało, bo w bardzo trudnych czasach P R L u były dwie kolejki.
Więc
Była kolejka tych, co w kolejce i kolejka tych, co bez kolejki. Co pięć osób z normalnej kolejki podchodziła kobieta w ciąży. Ja byłam w osiemdziesiątym szóstym roku w ciąży. Cała rodzina mnie używała do wykupowania kartek w kolejce bez kolejki. Także tak to było. Uwaga, jemy.
próbuję.
Twój dobry.
Uwaga.
Dobry.
Mm, też przepyszne.
Wiesz co, w rezultacie one się niewiele różnią. Ja ci powiem.
Mm.
Mój ma chyba więcej oliwy, nie? Więcej tłuszczowy jest.
Mhm.
Mmm. Niam, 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 niam.
Powiem ci, że pierwszy raz spotkałem się z tymi sardynkami w środku, ale rzeczywiście nadają one tego specyficznego smaku tatara.
Dobre są. To jest stary sposób na niedostępne wtedy koreczki anchois, gdzie wielu mistrzów kuchni pakuje je wszędzie dla uzyskania smaku umami, nie? A ja teraz, uwaga, muszę.
Przepyszny smak.
Wydyźdany masz?
Wydyźdany.
Dawaj. Ja muszę swojego P R L-owskiego spróbować. Mm. Niam, niam, niam.
Poczekaj.
Niam, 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 niam. No wiecie co? Ten jest pyszny, ale ten to jest smak mojej młodości. Więc e, pozwolisz, że pogratuluję ci dzielnego zniesienia e, bufetowej jadzi.
Z największą przyjemnością nauczyłem się czegoś o twoich czasach, ale i cieszę się, że możemy poznawać u ciebie też współczesne czasy, ale mam dla ciebie prezent jeszcze.
Tatara. Oczywiście. O, jak ja lubię prezenty, poproszę.
Idę po niego. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam.
Babulki. Babulki.
W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Jaki piękny głos i piękny akcent.
Słuchaj, kochany, dla ciebie te kwiatki, ale i chciałbym ci podarować moją płytę do, do tego, żebyś sobie wieczorem umilała ten czas, czy też kolację przepyszną.
Dziękuję. O!
Babcia przy kolacji z dziadkiem, przy tatarze słuchała.
Ja nie mam dziadka, ja mam raczej męża w wieku takim, co mógłby być moim synem, jakby mi pierwsza randka wyszła, ale chętnie z nim spędzę y, noc, poranek i parę innych dni.
Wszystkiego dobrego życzę tobie i wszystkim babciom, które dzisiaj nas, i wszystkim babciom, które nas dzisiaj oglądają.
I pozdrawiam was serdecznie marka Intermarche, która nas będzie pewnie jeszcze długo zaopatrywać w te wszystkie pyszności. A na Jakub, dziękuję ci bardzo, że przyjechałeś i pokazałeś nam nowoczesną wersję tatara.
Dziękuję bardzo.